Ja tu nie mam leków swoich, bo ja nie mam ubezpieczenia, bo jestem gorszy niż bezrobotny. Bo mnie wyrzucili z urzędu pracy. I to nawet nie z tego powodu, że uzbrojony przychodziłem, wiecie, to z innych powodów. Z tego powodu, że nie nadaje się na bezrobotnego nawet, no.
Zawód?
Nie mam.
Nie ma? To co robił przez te 30 lat?
Tak jestem, że nawet na bezrobotnego się nie nadaje, no. Niestety, no. Takiego mnie urodziłeś, takiego mnie masz, Panie Boże. Nic nie pomoże. Gdy wkurwiają cię sąsiedzi.